W poruszającym wystąpieniu z okazji Święta Konstytucji 3 maja prezydent Andrzej Duda przypomina o sile zawartej w słowach naszej ustawy zasadniczej. Jako zwierzchnik sił zbrojnych podkreśla znaczenie bezpieczeństwa narodowego, inwestycji w armię i roli prezydenta jako strażnika dobra wspólnego. Z mocą akcentuje obecność sił NATO na terytorium Polski jako dowód międzynarodowej solidarności i gwarancji naszego bezpieczeństwa. To wystąpienie, które ma poruszyć sumienia i skłonić do refleksji, o jaką Polskę dziś walczymy. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
Wtedy, kiedy ostatecznie cynicznie się śmiejąc łamie ustawy, a tym samym łamie konstytucję, jej artykuł 7 i wiele innych jej zasad. Konstytucję, która jak kiedyś słusznie, dokładnie w rocznicę dzisiejszego dnia przed laty powiedział prezydent Lech Kaczyński, należy interpretować i czytać tak, jak ją napisano. Mówię to jako prawnik i mówię to jako prezydent Rzeczypospolitej. Wiecie Państwo, dlaczego należy ją czytać tak, jak ją napisano? Ponieważ to państwo, moi rodacy, zgodziliście się na tą konstytucję w referendum, czytając ją tak, jak ją napisano, bo w swojej większości nie jesteście Państwo ekspertami od interpretacji prawniczej. Nie jesteście Państwo ekspertami od rozumowania prawniczego. I jest wielkim oszustwem ustrojowym wyciąganie z treści konstytucji tego, czego nigdy w niej nie zapisano. Mówię to z całą mocą. Szanowni Państwo, ten prezydent będzie prezydentem także i zwierzchnikiem sił zbrojnych. To wielka jego odpowiedzialność, aby umacniać bezpieczeństwo Rzeczypospolitej Polskiej. Tak, to bezpieczeństwo militarne. Tak, mieć szacunek do polskich żołnierzy. Tak, z pełną odpowiedzialnością dokonywać nominacji generalskich. Tak, z pełną odpowiedzialnością dokonywać nominacji na pierwszy stopień oficerski. Tak w wojsku, jak i w służbach mundurowych. Tak, odpowiadać w tym znaczeniu za bezpieczeństwo państwa, ale odpowiadać także za to, żeby polski żołnierz i polscy funkcjonariusze mieli czym bronić Rzeczypospolitej i naszego porządku wtedy, kiedy będzie trzeba.
Wspierać mądrze przeprowadzane reformy, wspierać te propozycje rządu i innych podmiotów, które w tym kierunku właśnie zmierzają i zatrzymywać te, które zmierzają w kierunku przeciwnym. To także i wielka odpowiedzialność przyszłego prezydenta Rzeczypospolitej. Jego wielką odpowiedzialnością będzie to, by zakończyć, co rozpoczęło się w okresie moich kadencji. Potężne zakupy nowoczesnego uzbrojenia dla polskiej armii i potężne wydatki na obronność realizowane za zgodą wszystkich państwa, czyli całego polskiego społeczeństwa, bo nikt odpowiedzialny dzisiaj nie protestuje przeciwko temu, że wydajemy prawie 5% na obronność. Musimy to zrobić. Musimy to zrobić. Musimy to zrobić i musimy to robić. Z jednej bardzo prostej przyczyny, trochę paradoksalnej, co wielokrotnie już mówiłem. Żebyśmy nie musieli czynnie bronić Rzeczypospolitej i żebyśmy nie musieli użyć tej całej broni, którą zgromadzimy i w którą wyposażymy naszych żołnierzy. I która będzie czekała także i na wszystkich rekrutów, którzy zostaliby powołani, gdyby ktokolwiek nas zaatakował i którym wręczono by broń po to, żeby bronić Rzeczypospolitej i znów niestety tworzyć milionową armię taką jak ta, która kiedyś odparła bolszewicką nawałę spod Warszawy w 1920 roku. Żebyśmy nie musieli. Bo zgodnie ze starą, prastarą maksymą, jeżeli chcesz pokoju, szykuj się do wojny. A więc buduj struktury militarne i zbrój się. I wyposaż je tak, żeby nikt nie odważył się ciebie zaatakować. To na przyszłość jest wielka odpowiedzialność prezydenta Rzeczypospolitej. Ja jeszcze w ramach swoich prezydenckich zadań, realizując to właśnie założenie, wniosłem niedawno do polskiego Sejmu, jak mówimy do laski marszałkowskiej, projekt zmiany naszej obecnej konstytucji. Po to, by poziom wydatków na obronność był w konstytucji określony na minimum 4% co roku. Uważam, że to jest bardzo ważne, aby to zostało zagwarantowane na poziomie konstytucyjnym. Ubolewam nad tym, że wśród obecnej większości parlamentarnej nie widzę specjalnego zaangażowania w tą sprawę ani muszu w kierunku tego, żeby w ogóle podjąć dyskusję w tej kwestii. Szkoda. Mam nadzieję, że z całą odpowiedzialnością będzie o to zabiegał kolejny prezydent Rzeczypospolitej, bo ta kwestia jest fundamentalnie ważna, bo jeżeli to zostanie do konstytucji wpisane, to stanie się to nie przekonaniem, tylko obowiązkiem każdych kolejnych władz Rzeczypospolitej, każdego kolejnego rządu do czasu, dopóki w tym punkcie konstytucja nie zostanie zmieniona. Czyli dopóki odpowiednia większość parlamentarna, demokratycznie wybrana przez naród polski nie zmieni zdania w tej sprawie. A to jest ogromną gwarancją obiektywizmu. A zarazem, powiedzmy sobie jasno, także i w związku z tym kolejną gwarancją naszego bezpieczeństwa, by poziom wydatków także na utrzymanie arsenału i struktur polskiej armii był odpowiedni, by krótko mówiąc starczało pieniędzy, byśmy to bezpieczeństwo zachowywali przez cały czas. Szanowni Państwo, to kwestie fundamentalnie ważne. Oczywiście wielu mówi, jakiej armii byśmy nie budowali, póki nie będziemy mieli własnej broni atomowej, zawsze będziemy w zagrożeniu potencjalnym mocarstw nuklearnych, a zwłaszcza jednego. I nie trzeba tutaj nikomu palcem wskazywać, którego. Ani nawet nie trzeba tutaj się wysilać i wymieniać jego nazwy. Wszyscy wiedzą, o które chodzi. O to samo od ponad 500 lat, chociaż wcześniej nie miało broni nuklearnej, ale też zawsze nam groziło i bywało, że wymazywało nas z mapy. Bywało, że na tej okrutnej ziemi zostawały kości kolejnych pokoleń Polaków. Musimy uczynić wszystko, żeby nigdy więcej tak nie było. Dlatego obok budowania potencjału obronnego musimy także i umacniać sojusze. Chwała moim poprzednikom za to, że jesteśmy członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i Unii Europejskiej. Wielka chwała im za to, że jesteśmy dzisiaj częścią tych wielkich międzynarodowych porozumień, z których w szczególności NATO gwarantuje bezpieczeństwo. A tam w NATO największe mocarstwo jest jedno. To są Stany Zjednoczone, dlatego od samego początku mojej prezydentury czynię wszystko, by umacniać relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Oczywiście mówię zawsze, relacje transatlantyckie są fundamentalnie ważne. Dziś, kiedy mamy prezydencję w Unii Europejskiej, mówię, relacje euroatlantyckie są szalenie ważne. Tak, są szalenie ważne, ale z punktu widzenia mojego, jako prezydenta Rzeczypospolitej tu i teraz przede wszystkim relacje polsko-atlantyckie są ogromnie ważne, polsko-amerykańskie wprost mówiąc. I dlatego, szanowni państwo, Sprawuje swój urząd przez czwartą w tej chwili kadencję prezydencką w Stanach Zjednoczonych. Zacząłem w końcowej części prezydentury prezydenta Baracka Obamy w 2015 roku, w 2016 roku razem z prezydentem Barackiem Obamą tutaj w Warszawie z dumą i wzruszeniem podejmowałem decyzję o tym, że na flance wschodniej, także i w Polsce, będą wreszcie wojska Sojuszu Północnoatlantyckiego. Będą tutaj stacjonowały. Będzie tutaj wreszcie NATO, jak wcześniej z uśmiechem na twarzy, trochę żartując, powiedziałem do ówczesnego sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga: panie sekretarzu, ja wiem, że my jesteśmy w NATO, ale chodzi jeszcze o to, żeby NATO było tutaj. I to się stało. Także dzięki decyzjom prezydenta Baracka Obamy. Jestem za to ogromnie wdzięczny. Potem miałem zaszczyt i przyjemność współpracować z prezydentem Donaldem Trumpem w jego pierwszej kadencji. To ogromny czas umocnienia bezpieczeństwa Polski poprzez kolejne elementy amerykańskiego wsparcia militarnego, bo obecność amerykańska militarna została ustanowiona tutaj za czasów prezydentury Baracka Obamy, ale ogromnie umocniona za czasów prezydentury Donalda Trumpa, jego pierwszej kadencji. To wtedy też umocniliśmy polskie bezpieczeństwo energetyczne poprzez zawarcie kontraktów gazowych ze Stanami Zjednoczonymi. Poprzez to, że dzisiaj możemy śmiało mówić, mamy zdywersyfikowane dostawy gazu dla Polski. To wtedy też podjęliśmy ostatecznie decyzję o tym, że razem ze Stanami Zjednoczonymi współpracując zbudujemy w Polsce pierwszą elektrownię atomową. Po co? Po to, by zacieśnić również sojusz strategiczny ze Stanami Zjednoczonymi. O strategiczne kwestie chodziło. Oczywiście o ochronę klimatu, ale klimat można chronić w technologii nuklearnej różnych państw, które dzisiaj swoją technologię nuklearną mają. Jest ich na świecie kilka, ale my chcieliśmy to uczynić właśnie ze Stanami Zjednoczonymi, największym mocarstwem atomowym w Sojuszu Północnoatlantyckim i naszym największym sojusznikiem. Żeby to właśnie amerykańskie sekrety atomowe, nuklearne znalazły się na polskiej ziemi obok bazy rakietowej w Redzikowie, gdzie są sekrety militarne, konwencjonalne, ale też prawdziwe classified tajemnice wojskowe amerykańskie. I to jest fundamentalnie ważne. Nigdy nie zapomnę tych słów prezydenta Lecha Kaczyńskiego, które do mnie wypowiedział w 2008 roku w zaciszu swojego gabinetu. Pamiętam jak dziś i brzmią mi one cały czas w uszach wtedy, kiedy tutaj będzie, tak jak na zachodzie Europy, armia amerykańska i wtedy, kiedy tutaj będą amerykańskie tajemnice wojskowe pilnie strzeżone, wtedy cały świat będzie wiedział, że to już nie jest rosyjska strefa wpływów.
I to już nie jest dzisiaj rosyjska strefa wpływów. Na pewno nie jest. Mówię o tym, bo różne słowa padają w przestrzeni ostatnio. Mówię o tym, bo słyszymy, trzeba zacieśniać sojusze europejskie. Trzeba. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Bardzo dobrze. Zacieśniajmy sojusze europejskie, współpracujmy z naszymi sojusznikami, skracajmy łańcuchy dostaw. Umiejmy produkować jak najwięcej uzbrojenia w ramach europejskiej części Sojuszu Północnoatlantyckiego. Tak, uczestniczmy w tym aktywnie. Budujmy też własne uzbrojenie. To mój apel do ministra obrony narodowej. Panie ministrze, proszę, żeby Borsuk naprawdę był mocno wspierany i żeby faktycznie stał się nie tylko symbolem polskiego elementu w polskiej armii służącemu bezpieczeństwu i sprawności bojowej polskiego żołnierza, ale by był także naszym hitem eksportowym. Trzeba go w tym mocno wspierać. Trzeba w tym mocno wspierać polski przemysł. Proszę to realizować z całych sił. To jest jedne z najlepszych, co ostatnio mamy, jako rzeczywiście naszą polską myśl techniczną. Pracujmy nad nowymi rozwiązaniami. Rzeczywiście realizujmy tą produkcję amunicji w naszym kraju, w sprawie której ustawę podpisałem nie tak dawno, ale róbmy to. Niech to będzie. To też przyszły prezydent będzie ponosił za to odpowiedzialność przez kolejne 5 lat swojej prezydentury, a może i przez 10, jeżeli dobrze się sprawdzi i ponownie go wybierzemy jako naród w powszechnych, demokratycznych, uczciwych wyborach. W to głęboko wierzę. Ale przede wszystkim dla naszego bezpieczeństwa musi zacieśniać więzi euroatlantyckie. Musi zacieśniać więzi polsko-atlantyckie. Musi budować sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Tak jak ja to czyniłem, niezależnie od tego, jak się nazywa prezydent Stanów Zjednoczonych i niezależnie od tego, w której partii w Stanach Zjednoczonych był on kandydatem. Nie ma to z polskiego punktu widzenia żadnego najmniejszego znaczenia, bo sojusz ze Stanami Zjednoczonymi nie jest uwarunkowany sytuacją polityczną w Stanach Zjednoczonych z naszego punktu widzenia. Naszym interesem jest, by on trwał i by największe na świecie mocarstwo atomowe uważało nas za swojego sojusznika, za strefę swojej przyjaźni, a także i interesów gospodarczych. Dlatego zachęcam amerykańskich inwestorów. Dlatego zabiegałem o obecność amerykańskiego sekretarza do spraw energii w czasie ostatniego spotkania prezydentów i przywódców państw Trójmorza tutaj w Warszawie kilka dni temu.
Dziękuję tym wszystkim naszym sąsiadom i przyjaciołom z Europy Środkowej, z Trójmorza i naszym strategicznym partnerom za to, że byli tutaj w Warszawie i za to, że usłyszałem z ich ust tyle słów podziwu i szacunku pod adresem naszego kraju Polski, jego rozwoju, tego wszystkiego, co my jako Polacy przez te lata uzyskaliśmy, naszej pozycji, którą dzisiaj mamy. Dziękuję im i dziękuję wszystkim Państwu, jako tym, którzy współtworzą Rzeczpospolitą, za to, że mogłem to usłyszeć. To było wielkie polityczne wydarzenie, gdzie byli prezydenci wszystkich państw z nami sąsiadujących bliżej i dalej, którzy mówili o rozwoju infrastruktury, o budowaniu tutaj wielkiej strefy bezpieczeństwa, o tym, że właśnie chcemy być częścią wolnej, suwerennej, niepodległej, wolnej Europy, równych narodów i wolnych państw, które oni dzisiaj tworzą i z których oni, każdy z osobna stoi na czele swojej ojczyzny. Ale współdziałamy ze sobą właśnie dla wspólnego dobra. Mam nadzieję, że kolejny prezydent Rzeczypospolitej przez państwa, a także i przeze mnie wybrany, będzie nadal realizował taką współpracę. Bo każdy format współpracy międzynarodowej powinien być wspierany w moim głębokim przekonaniu przez polskiego prezydenta. Bo każdy jest wart tego, żeby spotykać się z innymi prezydentami, rozmawiać z nimi i zacieśniać więzi. Dyskutować na najważniejsze tematy, zwłaszcza w trudnych czasach, w świecie zagrożeń, ale w świecie, w którym zacieśnianie współpracy jest tak ogromnie istotne. Mówię to wszystko do Państwa w dzień ostatniej dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej rocznicy Konstytucji 3 maja. Naszego wielkiego, pełnego dumy, nowoczesnego rozwiązania ustrojowego, które przyjęli nasi rodacy, nasi praojcowie przed 234 laty. Mówiłem już, że to było wielkie osiągnięcie. Śmiało można powiedzieć, że w tym kontekście także w jakimś sensie ta dzisiejsza Rzeczpospolita jako dziedzic tamtej myśli jest również i ich wielkim osiągnięciem. Dbajmy wszyscy razem o Polskę, o to was proszę, o Polskę prawdziwie demokratyczną, o Polskę uczciwą, o Polskę praworządną, o Polskę, która właśnie będzie naszą dumą, do której będziemy chcieli wracać ilekroć gdziekolwiek wyjemy, gdzie będziemy czuli się bezpiecznie, gdzie będziemy mogli wychowywać nasze dzieci i nasze wnuki, gdzie będziemy mogli tą Polskę im potem w ręce ze spokojem przekazać, prosząc ich o to, by pilnowali Polski. Tak ja dzisiaj W ten dzień 3 maja proszę was i apeluję do was, byście pilnowali Polski na tyle, na ile możecie, także uczestnicząc w kolejnych demokratycznych wyborach, także dbając o to, by były demokratyczne, by miały jak najlepiej wyłonionych kandydatów i by ci ludzie jak najlepiej realizowali polskie sprawy, pojmowane jako rozumną troskę o dobro wspólne. Oto proszę was, moi rodacy, z całego serca, dziękując wszystkim bez wyjątku za te 10 lat, za te 10 lat, które mogłem z wami być, za te 10 lat, które mogłem w najgłębszym przekonaniu i najgłębszej intencji służyć Rzeczypospolitej, budowie jej potencjału jako państwa bezpiecznego, suwerennego, niepodległego, które równo traktuje wszystkich swoich obywateli, które potrafi bronić i wyciągnąć rękę do słabszych, a które nie musi bać się silnych i w którym zwycięża uczciwość, a nie cynizm i draństwo. Niech żyje i zawsze zwycięża taka Polska. Niech Pan Bóg ma Rzeczpospolitą swoją w swojej opiece. Chwała bohaterom, chwała polskim elitom, twórcom Konstytucji 3 maja. Niech żyje Polska!